Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Czy mnie już widać, moi drodzy? Dajcie znać. Dajcie znać, czy widać mnie na Facebooku i czy widać mnie na YouTubie. Czekam na Wasze komentarze pod tym live'em i będziemy zaraz zaczynać nasze spotkanie. Ok. Pytanie, czy mnie widać, moi drodzy? Widać i słychać. Dajcie znać dzisiaj na temat towarów, a więc będziemy mówić o towarach od tej strony bilansowej i podatkowej. No i oczywiście nie może zabraknąć naszej kawki. Macie kawę dzisiaj? Widzę, że się zbieracie. Poczekamy jeszcze minutkę. O, Agnieszka, widać na YouTubie. Dobrze, czy YouTube potwierdza, że wszystko widać na YouTubie? Dajcie znać jeszcze z Facebooka, czy wszystko tam jest w porządku i czy możemy zaczynać nasze dzisiejsze spotkanie, bo chciałabym, żeby wszyscy wszystko widzieli i słyszeli, o czym dzisiaj będzie mowa. Także prosimy osoby z Facebooka, bardzo proszę, bo Was już jest tam sporo na tym Facebooku, dajcie znać, czy na Facebooku też wszystko jest w porządku i czy wszystko widać. Dzisiaj, tak jak mówiłam, będzie o towarach z punktu widzenia nie tylko ustawy o rachunkowości, ale będziemy tak przekrojowo mówić o towarach, czyli będzie i książka przychodów i rozchodów, i będzie pełna księgowość, i będą podatki. Facebook potwierdza, że widać, super. No to możemy zaczynać, moi drodzy. Oczywiście kto ma jakieś pytania dotyczące towarów, to w komentarzach zadaje pytanie, ja się postaram odpowiedzieć na bieżąco. Przygotowałam sobie kilka punktów na dzisiejszy temat. Tak, witam wszystkich z Facebooka, widzę, że nas jest coraz więcej, wszyscy potwierdzają, że widzą, także bardzo się cieszę, że dołączyliście, moi drodzy. Towar a materiał. Mam kilka punktów, na które chciałabym Wam zwrócić uwagę i jakie mają pewne kwestie, skutki w zakresie CIT-u, w zakresie PIT-u, VAT-u, ustawy o rachunkowości, tym ujęciu w książce przychodów i rozchodów, bo niby mówimy o tym samym, a tak naprawdę w zależności z której strony popatrzymy na ten nasz towar, to może się okazać, że ma zupełnie inne ujęcie. A więc pierwsze, towar a materiał. Czym to się dla nas będzie różnić? Pamiętajcie, że towar służy nam tak naprawdę jego zakup do dalszej odsprzedaży w stanie nieprzetworzonym, a materiał kupujemy po to, żeby coś z niego wyprodukować, a więc on przechodzi tą swoją materią na nasz produkt. I z punktu widzenia ustawy o rachunkowości, no to wiadomo, że to jest zupełnie coś innego, zupełnie inaczej księgowane, gdzie indziej ujmowane, inaczej też kwestie dotyczące rozchodu, a więc tutaj już nam wpływa.
mocno. Z punktu widzenia książki przychodów i rozchodów to właściwie się to nam nie różni, tak, w zakresie ujęcia, dlatego że przypominam, że w zakresie książki przychodów i rozchodów towary czy materiały, czy te surowce, bo mówimy o tych surowcach naszych, ujmowane są w kolumnie 10. Natomiast według ustawy o rachunkowości towary mają swoje konto księgowe, materiały mają swoje konto księgowe i w ustawie o rachunkowości możemy odrębnie ustalić zasady wyceny towarów, osobno wyceny materiałów. A skoro jesteśmy, moi drodzy, przy wycenie, no to powstaje pytanie, czym się różni cena nabycia i cena zakupu, bo obie te definicje pojawiają się zarówno w przepisach podatkowych, jak i w przepisach ustawy o rachunkowości, moi drodzy. Czekajcie, muszę odpowiedzieć na komentarz. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Super. Słuchajcie, cena nabycia a cena zakupu będzie dla nas istotna, porównując właśnie ustawę o rachunkowości i książkę przychodów i rozchodów. Cena zakupu, czyli ta po prostu cena, która figuruje na naszej fakturze, tyle towar A kosztował i koniec. Cena nabycia to po prostu cena zakupu powiększona o koszty związane z tym nabyciem, a więc koszty transportu, koszty ubezpieczenia towaru, zanim dotarł do nas, a więc już te koszty takie, można powiedzieć, uboczne. I od razu tutaj pojawia nam się różnica, bo jeżeli zauważycie, to w książce przychodów i rozchodów towar, samą cenę zakupu ujmujemy w kolumnie 10, a te koszty uboczne to po prostu w drugiej, w 11. A z punktu widzenia ujęcia w księgach, to tak naprawdę pierwszą domyślną zasadą jest ujęcie towaru w cenie nabycia, czyli już powiększonej o te koszty związane z nabyciem. I na zasadzie tylko uproszczeń, jeżeli te koszty nabycia towaru nie są istotne, to można odejść i przyjąć zasadę ewidencji według cen zakupu. A więc tutaj mamy podstawową różnicę w zakresie wyceny dla celów bilansowych i dla celów, no można powiedzieć, podatkowych w zakresie podatku dochodowego, bo książka przychodów i rozchodów tak naprawdę jest ewidencją dla celów podatkowych. To ma głównie służyć wyznaczeniu podatku, moi drodzy. I jest to to, o czym mówiliśmy, czyli ujęcie według cen zakupu plus koszty uboczne, czyli ta wycena początkowa w zakresie właśnie ewidencji zakupu naszych towarów, czy zakupu naszych materiałów, to jest tak zwana wycena początkowa, czyli na dzień zakupu, czyli inaczej to ujmujemy w ustawie o rachunkowości, inaczej, czy w pełnych księgach, inaczej według przepisów podatkowych w zakresie podatku dochodowego. Oczywiście, jeżeli mamy przypadek, że jakaś jednoosobowa działalność gospodarcza, prawda, i prowadzi sobie jakiś pan działalność, wiadomo, że płaci PIT, czyli podlega pod przepisy podatkowe, tak, przepisy podatku dochodowego od osób fizycznych, ale prowadzi księgi, no to te wyceny będą tak naprawdę zgodne z zapisami polityki rachunkowości, czyli nie tak jak w książce, tak, tylko będzie odwołanie jest wprost do ustawy, że stosujemy te zasady, które są zgodnie z ustawą o rachunkowości i które jakby opcje wybraliśmy w polityce rachunkowości, więc to jest raz. Pojawia nam się jeszcze taka kwestia towarów podatku VAT, moi drodzy, bo ostatnio też była taka dyskusja na naszych grupach kursowych, tam gdzie studenci się uczą i pojawiła się kwestia, czym jest towar dla celu VAT. Czy ja kupuję sobie coś, co, nie wiem, jakiś, załóżmy, chcę zakupić segregatory za granicą, tak? To nie jest mój surowiec, ja go nie przetwarzam, nie handluję tymi segregatorami, więc nie są moimi towarami, ale moi drodzy, na gruncie podatku VAT tak naprawdę są traktowane jako towary, bo według VAT-u, no to towar, to przez towar rozumie się rzecz bądź część, a także wszelkie postacie energii. No więc tak naprawdę na gruncie VAT-u okazuje się, że wszystkie rzeczy fizyczne są traktowane jako towar bez względu na to, czy chcemy je sprzedać, czy chcemy coś z tego wyprodukować, czy po prostu zużywamy, są kosztem naszym bieżącym działalności. A więc tu jest taki, widzicie, takie trzy jakby sytuacje, patrzymy na to samo, a skutki zupełnie inne. Tutaj jeszcze przypominam, że w zakresie towaru zakupionego w Unii Europejskiej, no to w zakresie podatku VAT mamy odwrotne obciążenie, czyli musimy naliczyć VAT i możemy go jednocześnie odliczyć, czyli mamy WNT, wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów, czyli dotyczy wszystkich towarów, nieważne czy to jest nasz koszt bieżący, czy to jest nasz materiał, który zużywamy na własne potrzeby, tam obowiązuje traktowanie tej rzeczy jako towaru. Natomiast w przypadku nabycia towarów spoza Unii Europejskiej, już tu od strony księgowej, to pamiętajmy, że pojawić się nam może cło, tak, i akcyza, w związku z czym te podatki również powiększą nam wartość naszych towarów do księgowania i na to też musimy, moi drodzy, zwrócić uwagę. Tu jeszcze zerknę na komentarze.
Tutaj jest fajne pytanie z Facebooka, ale może jeszcze poczekajmy, bo to już jest pytanie takie powiedzmy bardziej zaawansowane, więc odpowiem na nie za moment. Ja Wam jeszcze chciałam zwrócić uwagę na wycenę rozchodu, tak? Bo ten rozchód tak naprawdę to jest z poziomu już ustawy o rachunkowości i najczęściej wybierany jest FIFO, tak, bo mamy FIFO, LIFO i jeszcze ceny przeciętne. Tak naprawdę w większości firm wybieramy FIFO, czyli pierwsze weszło, pierwsze wyszło, czyli zakładamy, że rozchód wyceniamy w pierwszej kolejności według tych cen z pierwszego nabycia towaru, aż po kolei po prostu zejdzie według chronologicznej kolejności. LIFO, czyli na odwrót, czyli wyceniamy rozchód, czyli na przykład jak wyceniamy dokument WZ, ile nas ten towar kosztował, to według cen z ostatniego nabycia. Natomiast LIFO tak naprawdę nie jest to może najlepsza metoda, w pewnych okolicznościach może być uzasadniona ekonomicznie, natomiast FIFO to jest ta metoda, którą stosuje większość firm, no i ona jest jak najbardziej ok pod względem i przepisów podatkowych i bilansowych, więc mamy jakby pewność, że stosując tą metodę wszystko jest w porządku. Pojawia nam się jeszcze hasło wyceny, moi drodzy, bilansowej. Czym jest ta wycena bilansowa i jak to się ma w ogóle do towarów, tak, do materiałów, bo o tym też część osób zapomina, czyli wiemy, że mamy, jak kończymy rok, to jak mamy należności w walucie, to trzeba je wycenić, że trzeba sprawdzić, czy czasami jakaś sprawa sądowa się nie pojawiła i nie odzyskamy swojej należności. Ale już o wycenie bilansowej w zakresie towarów, no to już nie wszyscy pamiętają, moi drodzy, a tak naprawdę to już mówimy oczywiście z poziomu ustawy o rachunkowości, czyli nie mówimy o książce przychodów i rozchodów. Na książce przychodów i rozchodów robimy spis z natury, wyceniamy go i jakby tam te odpisy wprost nie pojawiają się, natomiast w ustawie o rachunkowości one się wprost pojawiają, moi drodzy. Jak kawa to kawa. Pijemy też kawę, nie tylko gadamy o księgowości. Słuchajcie, i wprost ustawa nam mówi, że my nie możemy wycenić naszych zapasów, no a tymi zapasami są między innymi towary, w cenie wyższej niż taka cena, która jest możliwa do uzyskania ze sprzedaży, tak? Czyli tutaj mamy po pierwsze pierwszy poziom ewentualnych odpisów, czyli gdyby się zdarzyło tak, że mamy jakieś towary, które No, rynek się tak zmienił w trakcie roku, że kupiliśmy je znacznie drożej niż jesteśmy w stanie je sprzedać, to niestety, ale musimy tą wycenę zaktualizować. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to pamiętajmy o tym, że towary jeszcze tracą na przykład swoją przydatność, jest, nie wiem, krótszy przy na przykład towarach, które są z branży spożywczej, one mają krótszy termin, więc również tutaj te odpisy muszą się pojawić. Ok. Kiedy towar staje się kosztem, to może o tym za chwilę, teraz wrócę do tego komentarza. Jak zaksięgować towar, który jest wydany klientowi na zasadzie umowy użyczenia, nieodpłatnie w ramach umowy. Są to nadajniki do systemów alarmowych, które po zakończeniu umowy klient zwraca do nas ten nadajnik. Czyli rozumiem, że zgodnie z tą umową własność nie przechodzi na klienta, on tylko może z tego używać, a więc są to zapasy poza jednostką. Wyodrębnia się po prostu w planie kont konto dotyczące towarów, które dalej są, jakby do których jednostka dalej ma prawo, natomiast one fizycznie są poza jednostką. Natomiast tutaj też jest kwestia inwentaryzacji i mogę Wam podać taki przykład bardzo podobny, a pewnie bliższy większości osób tutaj na dzisiejszym naszym spotkaniu, leasing. Zauważcie, że w leasingu operacyjnym, mówimy teraz tutaj o treści umowy, nie mówimy o klasyfikacji zgodnie z ustawą o rachunkowości. W leasingu operacyjnym, zgodnie z umową, to ten samochód jest własnością leasingodawcy aż do momentu, gdy nastąpi wykup. Czyli de facto można powiedzieć, jest to jego własność, a w jakiś sposób musi przeprowadzić również inwentaryzację na końcu roku, no ale nie ma go tak u siebie, tylko ma u klientów. I leasingodawcy wysyłają bardzo często na koniec roku takie pisma z prośbą o potwierdzenie stanu, czyli ta inwentaryzacja wygląda trochę w taki dziwny sposób, ale również jest tak przeprowadzana, moi drodzy. A więc w tym przypadku powinniśmy to przeksięgować na konto, żebyśmy widzieli, co mamy, jakie mamy rzeczy poza jednostką. Jeszcze z poziomu modułu handlowego, no to ja bym proponowała utworzenie dodatkowego magazynu, czyli przesunięcie, że magazyn klienta, prawda, żeby była nad tym większa kontrola. Ok, co my tu jeszcze mamy? Kiedy towar staje się kosztem, moi drodzy? Może chcecie odpowiedzieć na to pytanie, słuchajcie. <laughs> Bardzo ciekawa jestem Waszych odpowiedzi. Dajcie znać w komentarzach. Już widzę, coś tu się pojawiło. Super.
Aha, okej. Czekam na Wasze odpowiedzi dotyczące, kiedy towar staje się kosztem na gruncie, gdy prowadzimy księgi rachunkowe, a kiedy staje się kosztem, gdy prowadzimy książkę przychodów i rozchodów i zaraz to będziemy komentować. Natomiast ja jeszcze przygotowałam takie jedno pytanie, które bardzo często się pojawia, czyli jeżeli prowadzimy księgi rachunkowe, mamy konto towary, no i pytanie, czy konieczna jest analityka do konta towary, czyli towar A, towar B, towar C i tak dalej. No nie jest konieczna, jeżeli oczywiście mamy taką, powiedzmy, ewidencję z poziomu modułu magazynowego, natomiast czasami warto założyć analitykę na przykład na pewne obszary magazynu. Natomiast jeżeli mamy już więcej niż jeden magazyn, no to wiadomo, że potrzebna byłaby analityka w zakresie każdego magazynu, bo choćby z punktu widzenia takiego powiedzmy praktycznego, jak przeprowadzić inwentaryzację towarów i porównać to do wartości towarów ujawnionych w księgach, gdy mamy ileś magazynów, mogą być to magazyny w różnych lokalizacjach, ale mogą być to różne magazyny jakby w jednej lokalizacji, ale przeznaczone na coś innego, prawda? Więc to trzeba tak naprawdę dobrać do jednostki, natomiast nie ma konieczności prowadzenia konta analitycznego dla każdego jednego towaru. Czyli tutaj oczywiście w pewnych okolicznościach ma to swoje plusy, czyli jeżeli system księguje to automatycznie, czyli jakby my nie musimy wnikać, że towar A to ma być rozksięgowany tu i można tak system ustawić, to zauważcie, że no, stosujemy te różne metody FIFO, LIFO czy ceny przeciętne i w pewnym momencie no, system zaokrągla nam pewne elementy, pewne ceny, ceny rozchodu, prawda? I może dochodzić do takich drobnych nieścisłości, że na przykład pojawi nam się, zostanie nam saldo na koncie księgowym, tak? Gdybyśmy właśnie prowadzili dla każdego towaru, no to będziemy widzieć, że hej, no tam zostało na przykład 2 grosze, 3 grosze. No są drobne kwoty, to jest łatwiej to oczywiście w takiej sytuacji wychwycić, jeżeli widzimy na przykład, że w module magazynowym nie ma już towaru, tak, nie ma tego produktu, a jeszcze na stanie księgowym jest. No i to wynika właśnie z tych zaokrągleń, gdzie te systemy nie są aż tak dokładne i jak wyznaczają cenę, no to nie zawsze ta cena jest, zwłaszcza gdy mamy towar z zagranicy, gdzie tam są oczywiście przeliczenia według kursu, no to czasami gubi te grosze. Natomiast no to jest tylko jakby taki dodatkowy plus, ale to pod warunkiem, że Wam tak naprawdę system to księguje automatycznie na te konta, no bo tak ręcznie, czy tak wiecie, żeby gdzieś tam dodatkowo coś angażować się w takie księgowanie, no to jest znacznie, znacznie więcej czasu, więc nie ma konieczności, jak ktoś bardzo lubi i chce, no to może. Słuchajcie, mamy odpowiedzi, czyli pytanie było, kiedy towar staje się naszym kosztem. I tutaj mamy kilka odpowiedzi. Ja tutaj <laughs> jedną może wyświetlę, bo te odpowiedzi są takie same, czyli w momencie sprzedaży. Moi drodzy, i teraz tak, z punktu widzenia ksiąg rachunkowych, no to wiadomo, że w momencie sprzedaży, czyli my go jakby zakup, ten nasz wydatek aktywujemy w postaci zapasu na kontach. W momencie, gdy sprzedajemy, następuje rozchód i za przychodem z tytułu sprzedaży idzie sobie koszt, tak? Czyli to jest zbieżne. Z punktu widzenia książki przychodów i rozchodów, no to już nie jest to takie jednoznaczne, bo z jednej strony wpływa nam to już na koszty w momencie zakupu tak naprawdę, moi drodzy, bo ujmujemy, jeżeli mamy tą uproszczoną metodę, niememoriałową, no to księgujemy i od razu jest kosztem, tak? Natomiast znowu pamiętamy, że na książce przychodów i rozchodów na koniec roku, moi drodzy, musimy robić spis i ten spis koryguje nam tak naprawdę ostatecznie koszt zakupu towarów do poziomu, który odpowiada towarom sprzedanym, czyli jakby sumarycznie na końcu jest bardzo podobny efekt, tylko metoda zupełnie inna w zakresie ujmowania. Według ustawy idzie to na bieżąco, tak, jest przychód, to jest koszt. Według książki przychodów i rozchodów najpierw jest koszt, a później jest korekta tego kosztu. Więc wygląda to w taki sposób. Moi drodzy, 20 minut minęło. Czy macie jeszcze jakieś pytania dotyczące towarów? To dajcie znać. Kawa będzie tak jak zawsze co tydzień. Wchodzimy teraz w takie tematy właśnie na zasadzie porównawczej może troszkę, czy będziemy mówić trochę o podatku CIT, troszkę o podatku VAT, troszkę o księgach i będziemy te obszary tutaj rozmawiać na ten temat. Ja dziękuję też za komentarze. Prosiłam Was tydzień temu, żebyście dali znać w komentarzach, o czym chcecie kolejne kawy i będziemy po kolei, będę przygotowywać te materiały i będziemy o tym omawiać na te tematy, które dostałam i na Messengera, i na maila, i w komentarzach do tak naprawdę naszego live'a, więc będziemy odpowiadać.
Czekam na komentarze, bo to, co chciałam jakby Wam na dzisiaj przedstawić, no to przedstawiłam. Ok. A, tu jest jeszcze pytanie. Moi drodzy, live jest zawsze zapisywany, czyli on przez jakiś czas na naszej grupie na Facebooku jest też widoczny, nie wiem jak długo, ale jak poszukacie, to tam jest. Natomiast łatwiej go odnaleźć na YouTubie, na moim kanale Anna Leńczowska, bo tam po prostu wchodzicie na kanał i są wszystkie kawy, czyli można sobie obejrzeć również wstecz kawy i można sobie obejrzeć filmy, które pojawiają się w każdy wtorek w formie takich mini lekcji, czyli takiej pigułki wiedzy na tematy. Teraz w tym tygodniu było o wypowiedzeniu zmieniającym, czyli poszliśmy trochę w kadry. I tam też można sobie obejrzeć te filmy do tyłu, można sobie obejrzeć kawę do tyłu, więc zapraszam. Czyli najprościej jest zasubskrybować mój kanał Anna Leńczowska na YouTubie i tam też dostawać powiadomienia o kolejnych live'ach, no ale oczywiście tutaj na grupie Księgowość w Praktyce też jest dostępny. W każdy czwartek się spotykamy, moi drodzy, o 10:00. Ok. Nie widzę dzisiaj żadnych pytań więcej, <laughs> tak? Czyli jakby ktoś tam oglądał to później, to oczywiście może jeszcze zadać pytanie pod live'em. O, momencik, bo jeszcze Agnieszka pyta. Zakup towaru do wykonania usługi pod konkretne instalacje, czy można nie prowadzić magazynu od razu koszty? Agnieszka, to jest troszkę już inaczej, bo rozumiem, że to jest bardziej dla Was materiał, który służy do wykonania zlecenia. A więc tutaj pytanie jeszcze, jak długo te jakby instalacje trwają, natomiast można nie prowadzić rzeczywiście magazynu i wrzucać w to w koszty, bo zakładam również, że to zlecenie po prostu się odbywa i to jest jakby instalowane to coś, co kupujecie, prawda? Natomiast na pewno spis z natury i tak można, czyli to wygląda tak, że naprawdę ten towar nie przechodzi przez magazyn, tylko jest, albo wchodzi i wychodzi od razu, tak? I jest dokument PZ i na przykład od razu dokument RW, bo moi drodzy, tutaj będzie dokument RW, bo to nie jest wydanie jeszcze na zewnątrz, o ile dobrze rozumiem zapisy umowy, że umowa jest na przygotowanie instalacji, a więc my wydajemy ten surowiec, to coś i służy nam w wykonaniu naszej usługi, czyli to jest koszt wykonania usługi, nie, bo gdy sprzedajemy osobno towar, osobną usługę, no to to inaczej to jest traktowane, Bo usługa jest usługą, a towar idzie od razu do klienta i od razu jakby przechodzi na jego własność, wtedy jest WZ, wydanie na zewnątrz. Jeżeli to jest towar wydawany w celu realizacji naszej usługi, czyli tak naprawdę służy nam, żeby wykonać usługę, to jest dokument RW, czyli rozchód wewnętrzny, moi drodzy. Ok. Tutaj ktoś pytanie, usługi podwykonawców. Jak praktykujecie? Dziesiątka czy trzynastka? Moi drodzy, dziesiątka to jest zakup towarów i surowców w KPiR-ze. To nie są usługi, tylko zakup towarów, więc towary, surowce, to co służy tej esencji naszego produktu czy wykonania usługi, to dziesiątka. Natomiast cała reszta praktycznie w wielkim uproszczeniu to jest trzynastka, tak? Bo pomijam tutaj jeszcze koszty uboczne, czy pomijam inne wyszczególnione koszty, dla których są wyszczególnione kolumny, moi drodzy. Czy jest obowiązek przechowywania PZ, WZ, RW? No oczywiście, że jest, <laughs> ale możesz je przechowywać w wersji elektronicznej, bo wszystko zależy, jak jest zapisane w naszej polityce rachunkowości i tak naprawdę, tylko zwracam jeszcze uwagę, że tak naprawdę ustawa o rachunkowości wskazuje, że jeżeli wydajemy na zewnątrz, czyli jakby dochodzi do rozchodu składnika majątku, to potrzebny jest tak naprawdę zgodnie z ustawą podpis tej osoby, której wydajemy, więc to troszkę jeszcze tak może nie do końca jest w ten sposób klarowne, no bo faktur VAT już nie musimy podpisywać, prawda? Mhm. Zakład kosmetyczny, co jest towarem, co materiałem, próbki do klientów nie są do sprzedaży. Próbki dla klientów jakby nie służą wykonaniu usługi. Próbki dla klientów służą celom reklamowym, więc oczywiście jakby ujęcie też jest zależne od tego, jak to ktoś interpretuje. Dla mnie próbki dla klientów idą w pozostałe koszty. Natomiast w zakładzie kosmetycznym to, co służy wykonaniu usługi, czyli kosmetyki, które zużywamy, no to już jest materiał, który się przekłada na wykonanie usługi.
Moi drodzy, 30 minut prawie minęło, moi drodzy. Jeśli Wam się coś jeszcze pojawi, dajcie znać w komentarzach. Będziemy się spotykać jeszcze długi, długi czas, więc zdążymy odpowiedzieć na wszystkie pytania, mam nadzieję, więc dajcie znać i na dzisiaj, moi drodzy, kończymy. Miłej pracy życzę, wracamy dzisiaj już z powrotem do naszej pracy i kochani, za tydzień o 10:00 na YouTubie i na Facebooku zapraszam. Do zobaczenia, na razie.